Bo w ogóle historia jest taka, że 3 dni próbowałem tą grę kupić w pudełku. Mam. Gra jest jak nowa, kupiłem używkę za praktycznie tyle samo co w sklepie nową. Możemy lecieć. Nie ogarniam jeszcze trochę tego chudu, tego wszystkiego. To chyba bosik jakiś pierwszy. Czy obrażenia. Uuu. To na przykład też jest słabszy punkt? Nie. Dobra, to nie będziemy więcej strzelać. Odbiłem. Udało się. Tak jest. Pierwsze zwycięstwo, przemy naprzód. Kurczę, ta gra wygląda w ogóle genialnie. To jak to wygląda, to w ogóle jest na PlayStation 5, to jest tryb wydajności, jest 60 klatek. Wiadomo, że trochę anty-aliasing daje we znaki, że nie jest taki... O, zobaczcie tutaj, co się dzieje na tych włosach. Ale do przeżycia to jest jak najbardziej. Zoptymalizowany jest naprawdę spoko na PlayStation 5. Nie wiem, jak będzie potem. Próbowałem nawet tego trybu jakości, ale moim zdaniem tutaj, patrzcie, ile spada. To nawet nie jest 30 FPS-ów teraz, nie ma opcji. Beznadziejnie to działa, tak szczerze, na tej jakości. To jest ten zmierzch z Pattisonem? Nie, to właśnie nawet nie jest Pattison. Coś żołnierze. Aha, to są w ogóle ekspedycje poprzednie. Mają na rękach? Które to były? Nie widzę. No to teraz bitka pierwsza w ogóle z użyciem dwóch postaci. Twoja zgroza to quick time eventy. No moja w tej grze też w ogóle. <laughs> W sensie ja na początku w ogóle nie trafiałem. Ja za szybko wszystko klikałem, bo tutaj trzeba idealnie w ten taki żółty pasek trafić. Aha, i one jakby działają, że plama lodu zwiększa obrażenia ognia i ona jest taka dosyć ten, trzeba się będzie do tego przyzwyczaić. Aha, pochłania. Tak, i lodowa lanca pochłania zielone, dobra. Idealnie sparowałem. I chyba dzięki temu wygraliśmy. Tak jest. Elegancka łąka. <clears throat> A na eleganckiej łące można się napić malinarza. Dzisiaj w ramach naszego kącika, gdzie testujemy piwa zero. Dzisiaj żywiec malinarz, nuta trawy cytrynowej do tego. Nie będę obiektywny, jeżeli powiem, że to będzie mój pierwszy raz, ponieważ już piłem tego żywca, ale postanowiłem, że no nie będę tylko nowości testował, bo bym chyba wypił dwa żywce zero, a ja bardzo lubię piwo zero, a szczególnie te owocowe. Farłem go, także tutaj na pięknej łące jest z nami Lun, tak ona się nazywa? Lun, o proszę, spojrzała się na nas, także zdrowie.
Bardzo dobre, malinowe, automatycznie przykucne, no nieźle, samograj. Kurde, to normalnie się rozdaje jak w tego? A i broń mu się skaluje scena Vitala. Szansa na Jecie chwyca. Idę sobie dzisiaj do Biedronki, a tam Zbyszko 3 cytryny za złoty 99, ale jajca. Czy ja dawno nie piłem Zbyszka, jakbym był dzisiaj w Biedronce, bym zobaczył, to bym od razu brał. A ty wziąłeś? Nie umiem odzobaczyć tego Roberta, no on wygląda przecież jak on. To jest niemożliwe, że to nie jest on. Ja to sprawdzę. Czekajcie. To jest on. On odgrywa rolę. Przecież on nawet tak nie wygląda. To nie jest on. Przecież to zupełnie inny ziomek. Ej, nie jest dobrze. <laughs> Nie umiem tego w ogóle wyczuć. No, odskoczyłem. No i co? I koniec? Game over od początku? <laughs> Pierwszy dead. Nie ma butów. I ludzie się śmiali, że ona po takim chodzeniu to pod koniec gry powinna mieć całe takie czarne stopy. Jakby wiadomo, że se lewituje, no ale teraz se nie lewituje. Powinna mieć czarne stopy po prostu. O, jest, ma brudne giry. To co ludzie pisali, że się giry nie brudzą? No to była tylko formalność, aż się napije luminarza, nowy level. Luminarza to jest malinarz, już mi ten siada na banie, ekspedycja. O, cutscenka. Oj, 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 a ja się chyba nie wyleczyłem ani nic. Ganka dostaliśmy. No. Nie nadaję, ja w turówce nie potrafię, chłopie, parować. Tragedia, dobra, piję. A tu jakiś ten, bramkarz. Już się wystraszyłem go trochę, on trochę przerażający, nie? Czy co? Nie czaję chyba w ogóle. On ma jakąś taką redukcję w ogóle zajebiście wielką. Kim ty jesteś, chłopie? Już ja mu nic nie biję, dobra, idę stąd, bo... Nie, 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 na niego nie idziemy na razie. Dobra, tego się łatwo paruje, on jest mega czytelny. Spalenie. Nie, dobra. Chociaż, bo teraz już tankujemy w tego po prostu. O, płonie. O, i spłonął. No i elegancko. Mega satysfakcjonująca jest tutaj ta walka. Kurde, tak się w to dobrze gra. Coś niesamowitego. Nie! Czyli można uciekać, dopóki ci nie dupnie. Czyli można tu raszować. O, flaga. Dobra. Gdzie był ten chłop? Co? Nie, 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 nie. Nie chcę jeszcze. Kurde. <laughs> Oho. Zanim mu będę mógł coś zbić w ogóle. Niektórzy wrogowie mają osłony, które ich chronią. Każda osłona w pełni blokuje jedno trafienie. A mogę to zbijać pistolem? Ta. S.
Ice. Danger. Take cover.
Aj. Aj, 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 aj. A mogę to parować pewnie, nie? Lipa, lipa, lipa.
For those who come after.
Careful. He's building up chroma.
Wig jest w szale. Uważaj.
Ice. Ready to evade. Dodge Kissler. Ready to evade.
Nice. Przeżyliśmy to. Dobra, walimy chyba tym przeciążeniem nawet na tym pięciu. Nice. Ale to wygląda dobrze. Ta gra tak dobrze wygląda. Zrobiliśmy ją, bo nudziło się nam w Ubisoftie. Czajcie to.